Państwo, na zakończenie chcę bardzo dla wszystkich serdecznie podziękować, że piszecie, zadajecie na mnie pytania i tak dalej. Dalej zadawajcie pytania, piszcie do mnie. To mnie cieszy. To mnie serce raduje się, że młodzież umie zadawać pytania i tak dalej, i tak dalej, kontaktuje się ze mną. I jeszcze powstaje nowy kanał mój, Kononowicz Orginal powstaje. Bardzo proszę na ten kanał wchodzić. Mój nowy będzie i zachęcam z całego serca oglądać nowy kanał, nowe filmiki, nowe wywiady ze mną, no i wszystko. I jeszcze raz mówię, zajmę się tą sprawą w pierwszej kolejności w środę Pawłem Klimem. Kto i musi dokładnie odpowiedzieć, policjantka i policjant, bo się dowiedziałem, wiem imię i nazwisko ich, tych policjantów, na razie nie będę wymieniać, bo jest dochodzenie przez prokuratora naszego, Winnickiego, ale ja skieruję pismo nie do Winnickiego, tylko wyżej skieruję do prokuratury na Waleńskiego, tam prokuratura apelacyjna, czy jaka się mieści się, tam, żeby tamta prokuratura przyjęła, bo Winnicki Marek, znam bardzo dobrze jego, może, jak tak powiem, konsultować sprawy i trzeba, żeby inna prokuratura prowadziła, nie białostocka nawet, ale żeby prowadziła prokuratura z innego województwa, przypuśćmy z Olsztyna, czy z Krakowa, czy skąd, żeby nie było mataczenia tej sprawy, bo to trzeba naprawdę, bo to nie jest żarty, to nie jest tak ha, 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 bo jednego człowieka zabili, zaraz będą dalej zabijać. Nie trzeba popuszczać nikomu, nie powiedziałem, nie popuszczę. Powiedziałem, że wyprowadzę policję na ulicę, tak zrobiłem, ale będę policję teraz konkretnie kontrolować. Dlaczego to ona robi? Dlaczego ona tak podchodzi do ludzi ciężko chorych? Przypuśćmy, człowiek umysłowo chory, to też trzeba chyba zabić człowieka. Zamiast obezwładnić kaftanem bezpieczeństwa, to trzeba udusić. Albo najlepiej wziąć, no nie wiem, siekierę, młotek w łeb, jak parszuka, zabić i koniec.
Chorego człowieka. A to tak być nie może, żeby jeszcze policjanci od tego są, żeby bronić, chronić od ludzi niebezpiecznych, ale ludzi niebezpiecznych nie zabijać, tylko trzeba brać w kasę bezpieczeństwa, nie nakładać kajdanki, bo to człowiek jest chory umysłowy, on ma grupę przyznaną przez lekarza, przez komisję lekarską i do tego człowieka trzeba ostrożnie podchodzić, z rozmową, kulturalnie podchodzić, ani po bandycku, po szatańsku i tak dalej. Tego tak to nie będzie. Ja mówię szczerze, że nie pozwolę dla policji tak robić. Wyciągnę wnioski bardzo surowe. Nie takie łagodne, ale bardzo surowe, podkreślam. 100 razy mogę podkreślić, że nie będą pracować te policjanci nigdzie. Nigdzie nie będą pracować w policji, czy w wojsku, czy gdzie. Nie będą pracować, bo oni się nie nadają na policjantki, na policję. One tylko się nadają do łopaty. Do łopaty, do garków. I to trzeba patrzeć, czy ona czasami do zupy nie nasypie jakiejś trucizny i tak dalej, żeby była pod kontrolą surową i odpowiedziała, pójdzie do aresztu śledczego czym prędzej, żeby zdjęła mundur, bo ona poplamiła mundur swoją krwią bandycką, morderczą policyjny. To ona będzie plamić wszystkich. Całą policję ona pod, tak jak tak powiem niegrzecznie, przepraszam, ale podsrała, że teraz policja ma młodzieży bardzo źle. Bardzo źle ma, że będą rzucać kamieniami, będą mścić się na policjantów, będą wyzywać, wszędzie ich będą wyzywać. Jeden narobi coś, przypuśćmy, ja mam taki przykład jeszcze dla Państwa. Ten telefon, przypuśćmy, jest pana Wojtka, ale przypuśćmy, ja wezmę, gdzie schowam jego, to ja też siebie podgadzę, że ja schowałem, nie oddaję dla człowieka tego telefonu. A później jego człowieka bach, bach i duszę i morduję i tak dalej. Za ten telefon, przypuśćmy. Nie.
Tak to nie będzie. Na pijanych ludzi to jest inna rzecz, można obezwładnić, a na ludzi chorych jest kaftan bezpieczeństwa, lekarz tu powinien wejść, ani policjantka, tu powinien być. Jeszcze dowiedziałem się co. Przyjechali na interwencję nie lekarz, tylko sanitariusza. A sanitariusz, wam powiem kochani, to on się uczy się. On nie wie nawet na co przypuścił. Ja chory, mój wiceprzewodniczący, pan redaktor, on uczy się. On przychodzi, pyta się, panie taki, taki, na co pan chorujesz? A lekarz, który już naprawdę jest wyuczony, wiele lat pracuje i tak dalej, on tylko spojrzy na człowieka, przypuśćmy, i on wie, na co ten człowiek może chorować. Czy na padaczkę, czy na jakąś inną chorobę, czy jeszcze, przypuśćmy, na jakąś inną, czy na tam grypę, czy na coś. On może, lekarz od razu spojrzy po twarzy i wie. A sanitariusz, to on się jeszcze praktykuje się. Ten telefon, przypuśćmy, ja wezmę, dam dla sanitariusza i on będzie jego patrzeć ze wszystkich stron, jak on jest tylko zbudowany. O. Dziękuję bardzo za to.